Do oglądania najnowszych kibli wysoce zalecane jest napicie się kawy, a także posiadanie kota w jednym pomieszczeniu. No to chyba jesteśmy gotowi na dzisiejsze Skibidi Toilet. Kolejny odcinek Urokiego Dogiego Baby i prosiliście bardzo w ostatnich dniach, żebym obejrzał wszystkie najnowsze odcinki Skibidi Toilet. Wakacje się kończą, a ja jestem w sumie zdziwiony, że jeszcze to jest w trendach, że jeszcze ktokolwiek się interesuje Skibidi Toilet. Tak więc nie muszę wam mówić, że dzisiaj obejrzymy sobie aż 8, no w sumie 7 najnowszych Skibidi Toiletów. Tak więc teraz ty, drogi widzu, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych fajnych odcinków ze Skibidi Toilet, koniecznie teraz zasubskrybuj ten kanał wraz z dzwoneczkiem. I zostawcie bardzo dużo łapek w górę pod tym filmikiem, a tutaj poniżej w sekcji komentarzy koniecznie zostawcie komentarz o treści #wakacje, aby one się w sumie nie skończyły. A ja jak zwykle oczywiście wam życzę miłego dnia oraz miłego oglądania. Zanim zaczniemy jeszcze, ludziska, tylko proszę o jedną rzecz. Wy się wywyższacie nade mną, że tak bardzo znacie się na tym Skibidi Toilet, znacie każdą postać. Ostatnio jak robiłem tą tier listę, to a czemu ty dałeś jego tutaj, a ty nie wiesz, że to jest cameraman CCTV, a nie cameraman coś tam, coś tam. Ludzie, to jest mózgotrzep ten Skibidi Toilet. Ja już nie ogarniam, co tutaj się dzieje. Zwłaszcza, że miesiąc nie oglądaliśmy nowych odcinków. Pozwolicie, że czasem będę się chciał wyluzować przez Skibidi Toilet, mieć takiego mózgotrzepa i cieszmy się tym, co tutaj twórca nam daje. No dobra, więc ogłoszenie parafialne za nami, Skibidi Toilet numer 53. Od razu sobie troszeczkę zmniejszyłem głośność, bo wiem, że ostatnio było chyba troszeczkę za głośno. Na czym skończyliśmy? Chyba była wielka bitwa. Chyba była wielka wojna właśnie już. O kurde, co tu się dzieje? Chyba by dotarliśmy już do jakiejś takiej bardziej finałowej walki? Chociaż patrząc na to, że wychodzą kolejne odcinki, to nie. Karuzelo Skibidi Toilet, okej. Karuzela Skibidi. Co to jest? Oh god damn it. On ma młot! On jest torem! To jest kamera Tor. Dla mnie to jest kamera Tor, absolutnie. Ej, fajnie ten mod wygląda, serio. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek tutaj propy użyte w tym, to naprawdę super. Co to za czołg jakiś? Wow, no dobra, uzbrojeni są. Oj, są uzbrojeni zdecydowanie. Okej, przy okazji sobie wspomagam się Wikipedią związaną ze Skibidi Toilet. Tak, takie coś istnieje i wychodzi na to, że to jest Upgraded Titan Cameraman. Tak, żeby nie było żadnych wątpliwości, że ja tutaj zacznę go jakoś inaczej nazywać. I tak naprawdę na tej Wikipedii robią aż takie teksty opisu całego minutowego odcinka. Aha, ja tutaj tego kolegę nazywałem karuzelą, jeżeli chodzi o Skibidi Toilet, a on się nazywa Large Flying Teleporter Skibidi Toilet. No brzmi to sensownie. Czy ktoś jest naprawdę tutaj normalny? Large Cameraman, Large Speakerman, Surveillance Camera Woman, Jetpack Black Cameraman, Upgraded Ile tych postaci tutaj jest? Za dużo tego, jak mam to zapamiętać? Dobra, żałuję tam tego wejścia na Wikipedię. Wróćmy do odcinka. Okej, czyli Upgraded Titan Cameraman wygląda tak. Wygląda on naprawdę super. Naprawdę, i ten młot jeszcze. Tylko wiecie, jaką jeszcze różnicę zauważyłem w tych ostatnich odcinkach? Że już praktycznie w ogóle nie ma Skibidi Toilet tak w tle, jeżeli chodzi o muzyczkę, o śpiewanie. Jakby pierwsze odcinki były z muzyką, coraz słabiej, taki zjazd w dół, aż teraz już w ogóle przy tej wojnie nie ma żadnego śpiewania Skibidi Toilet, nic. Tylko są wybuchy i tak dalej, jakbyśmy oglądali jakiś film Marvela. No dobra, to lecimy ze Skibidi Toilet 54. O co tutaj chodzi? Już wyszliśmy z miasta w takim razie? Czyli co, kamerameni wygrali tamtą wojnę? W ogóle przeczytałem, że tamto Skibidi Toilet 53 miało miejsce w Londynie? I don't fucking know, chyba że to jakieś są teorie dziwne. O co tutaj chodzi? No idą sobie ze Skibidi, przeganiają. Aha, że pracuj, nie siedź. O! Że nie ma takiego siedzenia. A jak go pogłaskał? Jaki bitch slap! Ole piękny bitch slap. Okej, to jest jakiś spider Skibidi Toilet. Dobra, brawo. No ładnie wam poszło. O! O, o. O, to są te szybkie, to są te szybkie właśnie. No, TV Woman. Co tam u ciebie? Wow. No tak, przecież to jest ten szybki, o właśnie to on. Ej, brawo! O, jak słodko. Co to za jakiś egzoszkielet dla kameramenów? Co jest? O, a ty chciałeś ją przytulić. What the fuck, jeszcze powiedzcie, że jakieś wątki miłosne tutaj będą w tym Skibidi Toilet. Jezu Chryste, M jak miłość! Aha, ten przyjemniaczek to jest Strider Skibidi Toilet, okej, ja na niego mówię Spider, bo jest jak taki pajączek. I tutaj mamy debiut Kamera Mech, tak się nazywa oficjalnie, Kamera Mech. Ej, spoko, w sumie, ładnie to wygląda, to ma akurat rację bytu, taka mocniejsza piechota kameramenów. No, na pewno to lepsze niż zwykli kameramenowie. A to jest chyba faktycznie najsmutniejsze. Brown coated cameraman, czyli w brązowym no płaszczu, tak? To pewnie będzie, to pewnie jakaś dwójka bohaterów będzie. TV Woman i ten brown coated cameraman. Nie wiem, aż się boję, co będzie tutaj dalej. A to jest naprawdę bardzo smutne. Jezu, jaki on jest zrezygnowany tutaj. No dobra, to był bardziej przyziemny odcinek Skibidi Toilet, więc zobaczmy, co tutaj będzie. Czy to będzie jakaś kolejna, jakaś głupia wojna. No, nie, pustynia nie. Gruzowisko miasta. O, a co to za miasto? Zaraz sobie zobaczymy. O kurde, dobra, a tak? To było proste bardzo. <laughs> Co to jest? O, aż Upgraded Titan Cameraman musiał tutaj przyjść. O! God damn it. Wow. Wow. Co jest? Coś tutaj będzie. Coś tutaj będzie. Upgraded G-Man. Wzmocniony Jim. To szkielet był? Ła! On się zdenerwował, jak go rozwalił tak w jednym odcinku. Kciuk w górę, tak? Kciuk w górę dla nas. <laughs> Wow! Nie no, ktoś sobie jaja robi. Wasteland of Dubai? Jesteśmy w Dubaju tutaj, poważnie? <laughs> Co tu się dzieje? Podoba mi się, że komuś się chce liczyć, ile tych Skibidi Toilet jest. Na przykład Glass Skibidi Toilet 18 do około 23. <laughs> What the fuck? Giant Skull Dismantler Skibidi Toilet. To jest on. <laughs> To jest on. Myślałem, że to jest ten G-Man. A to w taki sposób podliczył. <laughs> Patrzcie, jakiś wariat na tej Wikipedii podliczył. Naprawdę podliczył. Widzicie tutaj na przykład, że 4 i że to jest dalej ten czwarty. Ja nie wierzę. No dobra, czyli wracamy do klasyków, czyli będziemy tutaj bardzo dużo się bić i pewnie teraz przez kolejnych kilka odcinków będzie jakaś dziwna bitwa tutaj w tym Dubaju. No to zatem Skibidi numer 56, już widzę, to jest dalej Dubaj. Co tutaj będzie? Kamerameni dalej wygrywają. To jest bardzo dobre raczej. O właśnie, i TV Mani. O Jezu, ale to było brutalne. O, to się może tak odwracać. Ej, dobry chłop. Kciuk w górę, tak, oczywiście widzowie, zostawiajcie. Oho, czołg został zniszczony, dobra, jakieś zagrożenie. Jakieś potężne zagrożenie. <laughs> Teleportował się, dobra. Oh god. O, o. Oh, wow. Nie, Giant Speakerman zarażony. O! Znaczy zarażony, no, zhakowany. Uciekajcie lepiej. Chociaż nie wiem, gdzie się schowacie. Nigdzie się nie schowacie, przed nim. Ała. Czyli tak, na samym początku mieliśmy Titan Speakermana, później Upgraded Titan Speakermana i teraz mamy Titan Speakerman, a nie, Infected to był, teraz Upgraded Titan Speakerman Infected. Co to są za Pokemony? Czyli wychodzi na to, że nie jesteśmy tutaj bezpieczni. Będziemy mieć chyba w kolejnym odcinku Grande Batalię, zwłaszcza że ona jest podzielona na dwa party, na dwie części. Okej. Jesteśmy gotowi. No dobra widzowie, lecimy. To chyba będzie najważniejszy odcinek do tej pory Skibidi Toilet, numer 57, część pierwsza. Co to będzie? A ja się boję, nie wiem.
Okej, wielka batalia jakaś. Tu będzie się to rozgrywało. O Jezu! Zainfekowany Titan Speakerman rozwala wszystko, upgraded. No i mamy go. Tak jak myślałem. No, no, no. Okej, strzela, ale to nic. O, jaka torcza! Dobra, bardzo dobrze, brawo. <laughs> Jakie wybuchy! No dawaj, kameraman, rozwal tego Speakermana. G-Man! G-Man w ulepszonej wersji jeszcze! What the fuck? Nie no, to jest dwóch na jednego. O, tu jest kameraman z plungerami, z przepychaczkami, czy... Nie. No nie. O. O, padł tak. Co tu się działo? Jezusie, jakie wybuchy. Ale dobra, idziemy od razu do partu numer 2. Nie ma co. Musimy lecieć dalej. Part drugi. Na czym A, na tym samym skończyliśmy. Okej, to jest fajnie zrobione. Żeby nie było. No i co? No, dostał tym plungerem. I niestety padł. O, oni dalej walczą. Ło, dobrze, dajesz G-Mana, rozwal młotem, tak, tak, tak. Dobrze, kameraman. Jeden na jednego walka. Jezu. <laughs> Co? Co to jest? Kim on jest? Jakiś kolejny dziwny skibidi. Nie no, kameraman, dajesz. Upgraded Titan cameraman. Nie wierzę. TV Woman! To jest TV Woman, nie! Tylko żeby ona nie podzieliła losu tamtego. G-Man! Znowu? Ale wkurzony on jest. O! O, o. G-Man poleciał. Speakerman pokonany. TV Woman to zrobiła. Udało się jej. Poszło uratować chłopa. O, to jest ten nasz Brown Coated. O Jezu. A co z naszym kamera właśnie? O, wow. Co z nim tam pod tymi gruzami? A co z tobą, Speakerman? Wrócisz do nich? Będziesz po ich stronie? Z powrotem? Czy jak?
Odlatujesz po prostu. Chłop odlatuje, kciuk w górę, widzowie. Jaka batalia, co tu się wydarzyło? Ej, ale warstwa fabularna coraz bardziej mi się tutaj podoba. W sensie, jakieś tutaj właśnie te TV Woman z tym kameramenem, tym w brązowym płaszczu. Ej, to było spoko. Ej, tak dla pewności, G-Man Skibidi Toilet był, no to wiemy, to na samym początku. Później wersja 2.0, wersja 2.1, o dziwo, nie wiem czemu. I wersja 3.0. On tak wyglądał, a już pod koniec bitwy w taki sposób. Wow! Ej, w ogóle w taki sposób się zaczyna sezon 19, czyli to jest początek sezonu, to bardziej dla mnie wyglądało jak koniec. No to ja w takim razie się obawiam, co takiego będzie w Skibidi 58. W standardowym odcinku, już po tym. E? Ale to już jesteście gdzie indziej, tak? Czy to jest jakiś Paryż? Londyn? Nie wiem. Londyn chyba. O kurde. O kurde, Speakerman, dobrze! Jak rozwala ich! Oh god. Czyli Speakerman jest już po naszej stronie. Moje uszy! Tak, tam był chyba Big Ben. O. <laughs> A ten się przyglądał tylko, tak zobaczył, czy Speakerman na pewno sobie poradził, że jest już niepotrzebny. Uuu. Kciuk w górę. Jak pozjechał tyłkiem tam. Ej, to jest spoko, bo jakby nie patrzeć dwojako, albo on przyjechał, znaczy przeleciał sobie tutaj sprawdzić, czy na pewno Speakerman jest już po tej dobrej stronie, czy nie został ponownie zarażony, ale to też może być coś takiego, że ej, zaraz, bo ten Speakerman wszystko teraz robi za mnie, ja byłem skonstruowany, żeby tutaj rozwalać Skibidi Toilet, jestem niepotrzebny. Czuję się zazdrosny. Ciekawe, jak to zostanie potoczone dalej. A, no i tak, już tutaj widzę, jesteśmy faktycznie w Londynie. Wrócili tutaj do tego Londynu. Super, było 11 kameramenów, 3 na lampie, jeden zmarły, jeden zjedzony przez Large Grey Skibidi Toileta i dwóch biegnących. Ładnie ktoś tutaj naprawdę liczy. I to jest pierwszy odcinek, od kiedy Upgraded Titan Speakerman walczy dla, no, tych dobrych po prostu, czyli TV-manów, Speakermanów, kameramenów, od odcinka numer 32. No dobra, jesteśmy gotowi, to oglądamy sobie ostatni odcinek na ten moment, Skibidi Toilet 59, wydany jeszcze cieplutko chyba w nocy. Lećmy, aż się boję, aż się boję. Paryż dalej, okej. <laughs> Okay. Brawo, uratowałeś, tak, kciuk w górę. Uuu.
What? Zaraz, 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 patrzcie, on ma ostrza po boku, przepraszam, że ja tak przerywam, ale on ma jeszcze ostrza po bokach. Co to jest za abominacja? Zaraz zobaczymy sobie na tej Wikipedii. No nie, no ale z nimi, z tą dwójką. O, rakietę do gęby dostał. Okej, oni się biją, a... <laughs> A tego ujeżdża tak. Ej, ale mają tutaj przyjaźń. O kurde, jeden z drugim. Dobra, tutaj mamy ich. No to są te speakermeny. Wy mi ostatnio mówiliście, przepraszam ja was, że to nie są webcamy, tylko to są głośniki. Ja was przepraszam bardzo, dla mnie to będą webcamy. Mimo wszystko strasznie wyglądają jak typowe kamerki internetowe, Logitechy i inne takie. Po prostu. No i brawo, speakermeny, tam se tańczy jeden. Wow. Ładnie im poszło. Piona? O! Handshake of power! O kurde! <laughs> Ej, zawaliście! To dopiero brzmi jak koniec sezonu. Nawet powiem więcej, to by wyglądało dobrze jak zakończenie całego Skibidi Toilet. Całej tej fabuły, że zostali wszyscy już tam pokonani. Okej, czyli tutaj mieliśmy Dual Laser Launcher Skibidi Toileta, ten wielki giga i jeszcze latały Large Triple Launcher Helicopter Skibidi Toilet. Poproszę na cienkim, z sosem mieszanym. No dobra ludziska, to w takim razie to były najnowsze sierpniowe odcinki Skibidi Toilet. <laughs> Zobaczymy, gdzie to pójdzie dalej. Dajcie znać w komentarzu, który z tych odcinków wam się najbardziej podobał i dajcie też mi znać tutaj w komentarzach, jakie błędy też popełniłem w ogóle, bo ja chcę się dowiedzieć, czy naprawdę jestem aż taki słaby z tego Skibidi Toilet, jak wy mi to mówicie. I przede wszystkim napiszcie, dokąd uważacie, dokąd ta seria dotrze. Czy będzie to Skibidi Toilet 100 wcześniej, czy może później? Dajcie znać, ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i hej hej!